Polski Kościół i prawicę wzburzył chyba sam fakt pojawienia się przedmiotu, który nie jest wychowaniem do życia w rodzinie, czyli nie jest tym przedmiotem, który został już jakoś zaakceptowany przez tę część polskiej opinii publicznej. Bardziej newralgiczny z punktu widzenia Kościoła i prawicy moduł tego przedmiotu to jest część ósma, czyli zdrowie seksualne. Prawdopodobnie najbardziej wzburzył biskupów i polityków prawicy sam fakt pojawienia się takich rzeczy jak tożsamość płciowa, jak preferencje seksualne i w ogóle fakt, że polska szkoła takie tematy chce poruszać. Natomiast w istocie ten przedmiot zawiera aż 11 części, z których co najmniej 9 to są rzeczy zupełnie niekontrowersyjne. To są takie rzeczy jak dobrostan psychiczny, jak dbałość o zdrowie fizyczne, dbanie o kondycję, dbanie o dietę, czyli takie rzeczy, co do których pewnie jest zgoda, że są młodym ludziom potrzebne.